Otworzymy to piękne jajeczko i jeszcze dwa potem. Więc ym, zdejmiemy ten papier. Czekoladę, o, to tak otworzymy i czekoladę na później. A tutaj, o, yeah. Więc dostałam spinkę, brawo! Spinkę, aha, okej. Okay. Um, I co, co my tu mamy? Można nazbierać różne takie spinki. Ja na razie mam... Moment, którą ja mam. Ja mam tą. Ostatnią. No ale na szczęście mam głównego bohatera, no wiecie, jeszcze pół biedy. Więc teraz będzie drugie jajko. To to jest drugie jajko, takie z psim patrolem. Otwieramy. Papier na bok. Ej, ktoś tu chyba już był. <laughs> Ym, więc czekoladę tutaj do środeczka dajemy. Więc co mamy? O, mamy gumkę z Chase'em, tak? Dobrze mówię? Dobrze, dziękuję. Jakie jeszcze gumki możemy tu nazbierać? O, można takie... Nawet fajne. Dobra mi się trafiła. Chyba z moim ulubionym. No, powiedzmy. Więc teraz będzie trzecie jajko. Oto trzecie jajko. Ciekawe, czy, czy tu będzie jakaś wreszcie jakaś fajna.
Z Barbie.
Właśnie, z Barbie, dziękuję. O, czekolada. Dziękuję, otworzone. O, znowu spinka, tym razem z taką dziwną pamię- panienką. O, widzicie? O, taką, taką. Ym, I jakie jeszcze można nazbierać? To są w ogóle wszystkie te, które tu można nazbierać. Czyli jakieś kolorowanki, jakieś takie te cośki, jakieś takie karty i spinki. Jedną spinkę mam, więc to jest jeszcze pół biedy. I pa, pa, do następnego odcinka. Bye, bye.